Święto chleba my tradycyjnie już wspieramy od wielu, wielu lat. To również jest ten dobry czas, żeby podziękować rolnikom, rolniczym rodzinom za to, że na naszych stołach nie zabraknie chleba. Tutaj być rolnikiem w regionie lubuskim to nie jest takie proste. Mamy ziemię, gleby nie najwyższej klasy, do tego doskwiera susza. W tym roku jeszcze wysoka inflacja, kryzys energetyczny. Wszystko to razem sprawia, że bardzo wzrosły koszty również upraw, koszty produkcji rolnej. Także rolnictwo, rolników należy otoczyć opieką. I tak robi samorząd województwa lubuskiego. My dedykujemy naszej lubuskiej wsi specjalne środki w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich. Mamy też specjalny program dla kół gospodyń wiejskich, dla działkowców, dla pszczelarzy. Także rolnicy potrzebują takiego wsparcia, bo nasza lubuska wieś jest nie tylko spichlerzem zdrowej żywności, ale przede wszystkim zdrowego rozsądku.
To już dwudzieste szóste Święto Chleba tutaj u nas w Bogdańcu.
Powodzenia w życiu osobistym i zawodowym. Wszystkiego dobrego.
W tym roku wyjątkowo trudne pod względem zarówno pogody, najpierw o straszne susze, później, gdy trzeba było już ten zboże z, ściągać z pola, znowu ulewy.
Szanowni Państwo, uczenie się zawodu u wykwalifikowanych osób to ogromna, ogromna szansa dla młodych ludzi.
Ale także, tak jak tu już na scenie padły takie słowa, ciężko odnośnie utrzymania,
Duży nacisk na wiedzę praktyczną, jaki kładzie Izba Rzemiosła i Przedsiębiorców, to szansa na większą ilość poszukiwanych w kraju i za granicą fachowców.
bardzo wzrosły ceny wyprodukowania tego chleba i dlatego ten chleb jest tak ważny. Ten mój wiersz, to przesłanie, to pokazuje, jak ten zwykły bochenek chleba jest ważny dla nas.
Będą Państwo świadkami, są Państwo świadkami dokonania zawodowej przysięgi zgodnej z wielowiekową tradycją.
I my jako gmina Bogdaniec, malutka gmina, w dziewięćdziesięciu procentach rolnicza, dla nas rolnicy, ich ciężka praca to jest bardzo ważna sprawa i my chcemy tym świętem oddać im hołd.
Wielkie brawa. Prosimy o wyprowadzenie sztandaru.
Zawsze jedno przesłanie, szacunek do kromki chleba i do rąk, które ją utworzyły, a y, kolejną edycję dwudziestopięciolecia kolejnego.
Uroczyście ślubuję dochować wierności wielowiekowej tradycji rzemieślniczych. A teraz każdy z rzemieślników zostanie indywidualnie wyzwolony na pasowany i wyzwolony na czerno.
Oczywiście dzisiaj właśnie otwieramy kolejne dwadzieścia pięć lat i myślę, że to będzie się toczyło, toczyło, póki życie ludzkie będzie istniało, bo ta uroczystość zasługuje na to, żeby trwała w nieskończoność, bo jak zawsze będzie chleb, tak zawsze potrzeba tego dobrego słowa dla jego wytwórców.
Święto jest fenomenalne, a wspomnienia mam tutaj, tu z ojcem jako dziecko przyjeżdżałem do młyna, bo tutaj były słynne młyny w Bogdańcu i z piątki pochodzę, zawsze było każde dziecko wyróżnione, jak ojciec pokazał, dzisiaj jedziesz ty do młyna albo ty do młyna. Bardzo lubiliśmy tu przyjeżdżać. Pani, tak szczerze mówiąc, wójt jest fenomenalną kobietą, świetnym organizatorem, robi to znakomicie. I to, że tutaj siedzi Gorzów w Bogdańcu dzisiaj, bo jak przychodzę, to co drugi ze mną się wita, to to jest fenomenalna rzecz. I co jest najważniejsze, Tu ludzie, mówiąc tak szczerze, nie zaglądają w komórki, tylko z sobą rozmawiają, a tego nam w Polsce bardzo brakuje, szczególnie teraz.